Dobrze, moi drodzy, a więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Jart i słuchajcie, dzisiaj e, z racji tego, że ym, jest właśnie świąteczna edycja Arivi, to postanowiłem, e, że przygotujemy troszeczkę świąteczną atmosferę, więc pozwólcie, że włączę sobie jeszcze świąteczne lampki, proszę bardzo. No ale właśnie z racji tego, że, że jest ta e, świąteczna edycja Arivi, to postanowiłem, że nagram taki mały, również świąteczny opening. Ym, ogólnie tak, tym razem się przygotowałem bardziej do odcinka, ponieważ ym, nie dość, że jest to odcinek z kamerką, bo tak jak mówię, klimacik świąteczny, ja małe lampki, małe coś. Ym, odcinków z kamerą w sumie ostatnio mało wrzucam, tylko streamuję z kamerką, także mówię, a w końcu trzeba kiedyś, nie? <laughs> No, ym, ale tak, ogólnie przygotowałem, y, w sensie wyczyściłem, opróżniłem sobie cały schowek, tak żebyśmy po prostu mieli co y, tutaj do, do jednego itemu. Oczywiście nie licząc tych śnieżek, bo tam śnieżki to, no, śnieżki to sobie można na mapie nawet pozbierać, także na śnieżki nie będziemy patrzeć, ale będziemy patrzeć na koksy, perły i refile. Także te trzy rzeczy poczyściłem em, i zobaczymy, em, co tutaj nam wypadnie. Także ogólnie tutaj do, do odcinka też się bardzo dużo przyłożył Wiesiek, ponieważ jeden stack e, prawy, no te pięćdziesiąt jeden skrzyniek mam od Wieśka, także Wiesiu, bardzo dziękuję. Em, i oczywiście my będziemy jak zwykle, co, co opening tutaj mówię, zmierzać głównie po kilof sześć trzy trzy, ponieważ no nie oszukujmy się, ale to jest chyba najbardziej limitowany oraz najbardziej chyba potrzebny em, tutaj kilof w gierce, który, który tutaj nam bardzo może em, urozmaicić rozgrywkę. Em, dlatego, dlatego chyba co? Ja tutaj już nie gadam. Em, tutaj mam dwie puste skrzynie, tutaj są moje itemy ogólnie, ale tak właśnie tutaj sobie opuściłem te, te opróżniłem te koksy, perły i refile. Także tu mamy dwie puste skrzynie, tak jak pokazywałem przed chwilą, schowek mam pusty i myślę, że em, możemy zaczynać, także zobaczymy, co nam dropi. Moi drodzy, kurde, czy wy widzicie, co tutaj mi dropło? Słuchajcie, ej, serio, już, już jak ten pierwszy stack minął, to już mówię na sto procent mi nie dropnie, ponieważ kilka osób z mojej gildii otworzyło kilka stacków skrzyni i dosłownie nic im nie dropło, dosłownie nic im nie dropło. Dlatego cieszę się, że dropła mi ta szóstka, serio, bo już, już mówiłem, kurde, nie, no serio, może nie dropnąć, ale dobra, w takim razie chowamy szóstkę. Ja, ja tak jak mówię, jak dropniemy szóstkę, ja już jestem spełniony, dla mnie już może dropić cokolwiek. Ehm, <laughs> także dobra, odłożymy sobie jeszcze tej temy. Nie, serio, jestem, ja już jestem zadowolony. Jak dropnie druga szóstka, zrobimy tak, widzowie. Jeżeli dropnie mi druga szóstka, to idzie to na was na odcinek. Co wy na to? Mi się wydaje, że to fair deal. Dlatego zostały jeszcze dwadzieścia dwie skrzynki em, i zobaczmy, co nam tu dropnie.
E, dobra, więc ogólnie no z tych pozostałych itemów no niestety nie dropła mi druga szóstka. E, myślałem, że tutaj może być na odcinek dla, dla, dla tutaj rozlosowania, ale no niestety nie ma nic. Także z tych dwóch staków skrzyń dropły mi głównie, można powiedzieć, chyba kilofy, bo naprawdę mam ich pełno. Może ja się tu upewnię jeszcze, czy nie ma na pewno tu nigdzie um, kilofa. Nie, ale nie, raczej nie ma, raczej nie ma, bo ja tam sprawdzałem za każdym razem jak dropnął oraz na czacie sprawdzałem, to wątpię. Ale ogólnie co, no dropło mi trochę setów, dużo łuków mi również dropło. Także, także nieźle. Jeżeli chodzi o limit, zobaczmy co on tu dropło mi. sześć koksów, ej, refili w sumie, refili mi trochę dropło, dziewięćdziesiąt cztery i trzynaście pereł, no plus te trzy, szesnaście. Dobra, ogólnie nie jest źle w sumie, no nie jest źle, w sensie nie ma tragedii, nie, ale kurde, no mogło być lepiej. Mi się wydaje, że mogło być lepiej, aczkolwiek tak jak mówię, na innych serwerach również nie ma co porównywać raczej do innych serwerów, a raczej do, do poprzednich openingów, ponieważ w poprzednich openingach e, otwierałem naprawdę tutaj zdecydowaną większą e, ilość tych skrzyń otwierałem na, na tych serwerach, dlatego, dlatego tutaj nie ma co porównywać, bo tutaj otwierałem niecałe dwa staki, dlatego i tak się cieszę, że ta szóstka chociaż dropa. Także słuchajcie, e, mi się wydaje, że to było na tyle. Bardzo wam dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka do końca. E, jeżeli wam się spodobał, oczywiście możecie zostawić łapę w górę i pamiętajcie, że będę teraz za Rivi streamował praktycznie codziennie, dlatego może na tym odcinku nie będę wam jakoś wielkiego giveawaya robił, ale za to będę wam robił na pewno giveaway na live'ach, ponieważ jak będziemy jakieś zabijać, zazwyczaj ostatnio nawet jak zabijam jakichś typów, to od razu wam te itemy rozdaję. Może jakaś szóstka może dropnie z tych darmowych jeszcze skrzyń, może w przyszłości co tam administracja da, nie wiem. Także, także na pewno obiecuję wam, że jak będę miał drugą szóstkę, to na pewno wam ją w jakiś tam sposób rozlosuję. Także bardzo wam dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia i siemaneczko.